No i siemanko ludziska, siemanko. Dzisiaj, jak widać, będziemy montować konstrukcję stalową. Wróć. Blachy dachowe. Tak to wygląda. Także zapraszam na odcinek. No i siemanko, siemanko. Z powrotem. Ja już na górze. I teraz tak. Są dwie możliwości montażu takiej blachy. Pierwsza możliwość to jest taka, że budujemy sobie raz, dwa, ze 4, 5 rzędów. Mocujemy je do konstrukcji już na gotowca, skręcamy oczywiście i wtedy kładziemy sobie paczki blachy na tym i kładziemy sobie to ręcznie. Drugi sposób na to jest, są specjalne narzędzia do tego, żeby montować takie blachy, ale która z tych prac jest ekonomiczna i szybsza? No ja bym polecał tą pracę i zaczynając od tego momentu, jak teraz jest. Te 5 rzędów zmontować je na tego i kłaść je ręcznie, bo gdybyśmy kładli to dźwigiem, to zanim dźwig by to opuścił się, zabrał tę blachę i wniósł mi tutaj na dach, to ja w międzyczasie, mając ten system tutaj, ja te blachy położę 4 blachy, zanim mi on tutaj je wciągnie, prawda? I ten drugi system to polega na tym, że jest takie urządzenie wakuum pumpa. I to jest coś takiego. Ja wam tutaj narysuję. Nie wiem, czy się orientujecie, jak montuje się płyty żerańskie. Tam jest coś podobnego, tylko że w tym urządzeniu jest w tej belce, co tutaj... O, nie chcę pisać jeszcze. W tej belce, co ma się na tym, na górze, to jest ta właśnie pompa wakuum i ona podczepiona jest do tego, do dźwiga. I na końcu tej belki są jeszcze takie poprzeczki, gdzie jest spuszczone takie przystawki.
I one właśnie dotykają tej części górnej blachy. I one ją zasysa i wtedy tego wciąga się na tym i kładzie się. Yeah, you can take. Eh? Yeah, I can try alone. I więc wracając do tego, tak samo wygląda sprawa właśnie z tymi płytami żerańskimi, że jest takie samo urządzenie, tylko że zamiast tej części tutaj, to są, nie wiem czy się orientujecie, jak montuje się obrzeża, krawężniki drogowe i tak dalej. Są takie jakby szczypce tego i to samowolnie podnosząc się z jednej, z drugiej strony zaciska się. To to samo, jeżeli jest płyta powiedzmy żerańska i ona ma te tutaj otwory, powiedzmy, coś takiego, to u góry tej płyty żerańskiej są takie wyżłobienia po całej długości i ten zatrzask, który wchodzi właśnie z tego urządzenia, automatycznie jak dźwig podnosi, to zatrzaskuje i wtedy podnosi. To jest właśnie ta różnica między tym, nie? I czy ta praca jest efektywniejsza? No nie, no bo trzeba na tą płytę czekać, jakby nie patrząc. Ja tutaj teraz mam ułożone i mam poskładane te blachy. Ja tylko sobie biorę w dwójkę czy samemu i kładzie się. Czy to jest bezpieczne? No są zabezpieczenia, mamy szelki, mamy wszystko. Nie powinno się nic stać, prawda? Bo to są szelki i tak dalej. No dobra, to tyle z teorii. Przechodzimy do praktyki. Resztę filmu będziecie widzieli w timelapsie. I to tyle. Miłego oglądania. Narka.
It's not a game, it's a rage thing.
It's not a game, it's a rage thing.
It's not a game, it's a rage thing.
No także, moi kochani, tak się prezentuje dach. Oczywiście będziecie to widzieć w timelapsie. Także to akurat będzie skończone na poniedziałek, także my się tym nie przejmujemy. Także w 2 dni żeśmy opierdzielili tyle metrachów, nie? Także tam już mnie wołają. Jedziemy do domu. Także na dzisiaj koniec.
Еще почистить надо все.
No, nada, nada.